Koniec waszej wolności jest bliżej, niż wam się wydaje, hehehe.
Kontrolujecie wszystko, wybacz, że o to zapytam. Pewno tak samo religię, powie, co skrywa Watykan.
To żadna fatyga, od początku w założeniu, że największe sekrety trzymamy w jego podziemiu. Tajne manuskrypty, oprócz tego kruszec złoty, starożytne księgi wywołałyby kłopoty.
W zarabianiu kwoty powiedz mi, czy dobrze kminie.
Pomyśl, ile rocznie szmalu przynoszą nam świątynie.
Powiedz, o co chodzi, bo mnie wyprowadzasz w las.
Boga nie ma już w kościołach, bo on zamieszkuje w was.
Ty chwila, daj mi czas, bo mi spokój to zabiera. Czy to właśnie nie jest tak, że wierzycie w Lucyfera?
Udana kariera na tym zawsze opierana, na przykład Hollywood, każdy wyznaje szatana.
Nie no, jakiś dramat, ale temat jeszcze zmęczę. Czemu teraz papież tak promuje ostro tęczę?
Trochę cię podręczę, chcę zobaczyć twoją minę, a po to, żeby zniszczyć klasyczną rodzinę.
To nieźle wam bije, rollercoaster nieustanny. Wyskakujesz mi tu jak ministrant spod sutanny. Dobra, na bok żarty, teraz pytać się o odważę, po co na globalną skalę ogłosiliście zarazę.